Dzień dobry, dzieci. Dziś bajka Bardzo zajęte psy, Ryszard Marek Groński. Dziś mówi się i pisze, bo jest cierpliwy papier, że z psów pożytków nie ma. Pies tylko jej chrapie. Co? Pies pracuje? Żarty. To wałkoń i ladaco. Przepraszam, mogę wskazać na psy zajęte pracą. Kiedy w górach na turystów z hukiem zwali się lawina, kto spod śniegu ich wykopie? Zapytajcie Bernardyna. Niewidomy na spacerze ostukuje laską chodnik. Towarzyszy jemu wiernie tresowany pies przewodnik. Plac budowy, armatury, cement, rury, części maszyn. Pies pilnuje tego w nocy. Pies rabusiów w mig odstraszy. Żeby owca na manowce nie schodziła, gdy się pasie, przez dzień cały pies owczarek uwija się, przyjucha się. Hej, hej, hej! Na lotnisku w wielkich miastach na cle pieski się spotyka. Pies dokładnie bagaż sprawdza. Nos ma lepszy od celnika. Złodziej ukrył łup w zaroślach. Ze zwinności swych nóg rad, lecz owczarek policyjny znalazł to, co złodziej skradł. W instytucjach naukowych, bo pominąć ich nie sposób, na psach leki się próbuje, nawet płyn na porost włosów. Tam, gdzie wieczny śnieg się bieli, lśnią polarnej zorzy blaski, psie zaprzęgi ciągną sanie. To psy husky.
Przykładów dalszych setka pod pióro mi się ciśnie. O ciężkiej pracy piesków wstyd mówić lekkomyślnie. Gdy zdarzy się pies nierób, co pracą się nie trudzi, pies taki najwyraźniej wziął wzór z niektórych ludzi. Dziękuję, do zobaczenia. Pa, pa.